Witam, to jest początek, to jest vlog 1000, tu są tosty, tu się robią, tu kolejne. Jest godzina, która jest godzina, bo wyjazd miał być o 9:30, jest 10:01, pierdolę to. Czekamy tutaj. Coś jakiś kurwa zjebik tu podjedzie jakimś merolem. Merolu.
Dołożyć do bagażnika.
Witam pana na 1000 vlogu! Witam pana na 1000 vlogu, kurwa!
Muszę rzeczy do bagażnika włożyć, co nie chuj i kurwa plecak na plecak.
Masz fotelik! Masz fotelik pod...
Zamknij mordę, bo plecak wlatuje do środka.
Fotelik, kurwa!
Tak.
No witam.
No witam.
No witam.
Sama obsługa jest robiona.
Tutaj daję gazu na tozenie, będę głowa, kurwa gazu. Co ja mówię? Żartowałem, żartowałem. Bez przekazu, to vlog.
To nie ten przekaz.
Powiem tak. Chciałem ułożoną sukę, mam ułożony, siana blok, ej.
Siana blok, ej. Dawaj, freestyle do bitu, kurwa, z dystrybutora.
Okej. Na słodki Candy przypomina, jak ten Liple przegrywa stary Kendrick. Na tauzenie, a mało na kielni. Się skończyły barsy, teraz kładę fazy z kazem, mix mastering, Patryk Pazy, ćwiara nie do twarzy, wszystko mija boję, tatuaże, sam mikrofon mnie już parzy. Nie rozkminiam czyja wina, biorę życie w ręce i wykurwię tu Maxwina. Ej!
Ej. Dobra, leć, kurwa, płacić. A tutaj, jak zwykle, garbaczyk Adamo się garbi.
O mili!
Kurwa, no idiota. O mili.
Braciak, braciak! Braciak, ej!
Hej panowie, do vloga co się stało?
Jedziemy kurwa na autostradzie 95.
Zjebało.
Mercedesem.
Bo nam coś tłucze w podwoziu. Pierwszy, kurwa, problem dzisiejszego dnia.
To by się nie zdziwiliśmy, przyjechali 15:30, co nie? No było 18. Dobra, my na godzinkę. Stary, mam nadzieję, że masz wszystko wymyślone.
Szybki free i do domu.
Szybkie dwie nutki, pół godzinki moja, pół godzinki zrobię z ziomkami i zwijam, stary, dawaj.
Każdy po free wali całym, potem się coś wytnie.
Każdy po free. A, skleisz to wariat, nie?
Niestety nam tylko usta będzie git. Dobra, stój, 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 stój.
Proszę państwa, jackpot. Kompresor mamy.
Pośrodku losowych ludzi znajdujemy kurwa kompresor normalnie, chopie. Na środku kurwa niczego.
A z oponą trochę gorzej. Co tam kombinerki? Dziękuję, Tomaszu. O!
Oj, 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 oj.
Oj!
Witamy, tape 2, kurwa, akcja udana, tak, pokaż wszystkich uczestników i opowiedzcie swoje role w tym wydarzeniu.
Ja jestem kamerzystą.
Ja jestem głównodowodzącym sztabu prowadzącego pierwszego naprawczego, gdyż iż ponieważ mieliśmy kolizję na drodze, nie mogę powiedzieć jakiej, bo jedziemy chuj wie gdzie, ale będziemy tam oje. I co? Była awaria, wyjebało nam pokrywę pod silnikiem. Były wydane zadania, zadania zostały spełnione, sidequest kurwa odhaczony, no i co ja mogę więcej powiedzieć?
No i lecimy dalej.
Szapoba.
Adamo, wypowiedz się.
Ale niestety nie miałem internetu, więc musiałem ogarnąć kombinerki, co mi się oczywiście udało. No i współpracowałem przy uzyskaniu kompresora.
Ale patrz, do obiektywu.
To jest prawda.
Właśnie, tutaj.
Tak. Ja tak samo nie ukrywam, fajnie mi się pracowało z chłopakami, mądrzy są, ja poszedłem do Bartaurus, tak, spełniłem swoje zdanie, pokrywa została na miejscu, na powrocie ją zgarniemy.
No, będzie zgarniana po streamie.
A.
No i tyle, tak.
Właśnie, wysyłajcie donaty na nową pokrywę.
Słuchajcie na tę nową pokrywę, Thousand Studio już na nas czeka, mamy nadzieję, że naprawdę tam dojedziemy, kurwa, to nie.
Ciekawe, co się jeszcze dzisiaj odjebie.
Kabanos, Bispę.
Kabanos Bis.pl to jest moje motto i pamiętajcie wszyscy, kurwa, zjednoczeni tutaj!
Ej, dobra, teraz...
Słońce to jest największa kurwa.
Ej, ej, ej.
O ja pierdolę, ziomek, ile trzymasz w sobie, trak wyleci na pewno, bo kurwa zareagowałem na szybko, ha, ale wyszło mi tak samo jak kurwa kryptowaluta Bitcoin, ha, kurwa waluta mi spływa na Apple Wallet, a ja to przepierdalam na kolejną muzykę, kurwa człowiek, człowiek, hej.
Mamy tutaj zgarniętych meneli. Trochę jak degenerat, zajebany wódą, bo była potrzeba. Nie chodzi o seks, daj mi lodu do Red Labela.
No tak.
Ale kwiatuszki mamy. Ale romantycznie tutaj będziemy się...
Szczerze mamy kurwa lepszą chatę niż ja byłem, bo ja byłem na jedynce. Pizza jest! Jeszcze nam zostawili od razu! Do której jest pizza? Zniżka 10%, od piątku do niedzieli klientów parę. Witamy kurwa, Kato, pierwszy vlog, a więc tak. Tu jest czajnik, z niego się kurwa dymi jak mistrz czachy.
O!
Tutaj, o. A?
Romantyk mówiła.
Kurwielu. Tu mamy kurwa ten, Manta, polska firma.
Trap TV!
Manta, polska firma.
Trap TV, słuchajcie!
Zbieramy to gówno kurwa. Tak, tutaj. Tu jest oka. Proszę bardzo, tutaj o, widzimy jest schowek na materiały wybuchowe. Chodźmy dalej, zapraszam, zapraszam.
Tak, zapraszamy, zapraszamy.
Tu się dzieje, tu jest kurwa nasza wizja.
Tu jest wybuch gazu dzisiaj.
Tu jest kurwa wybuch gazu, jak widzimy. Pieczyk pieje, tak? Pieje, wieje i gra. Tutaj są sprawy ważniejsze. Zobaczmy tutaj, proszę. Papier jest, wszystko jest, tak?
Wszystko, kurwa, mamy.
Co by miało być, tutaj podchodzimy. Myjemy rączki, tak? Mydełko jest, o.
Suszareczka jest, kurwa.
Tarka, podpinasz, to pokażę ci, jakbyś nie wierzył, że to nie działa, nie? Że kurwa wiesz, że my coś udajemy w tym gównie, nie? Patrz, podepnę se.
To jest wszystko prawdziwe.
Patrz, nie? No. Wiesz o co chodzi.
Normalnie, kurwa.
Widzimy ten zakaz, jakby to jest prowo, nie? Tu mamy klimatyzację, możemy ustawić na... Żeby była gorąca temperatura to w nocy. Chodźmy dalej. Tu mamy lustro, tak? Lustro pokazuje 2 miliony dolarów mniej więcej.
Kiedy robię track, no to palę towar. Syntetyk na wasze układanki, do tej betonowej bramki, parę koła za nowe membranki. Mnie ogarniają.
Te dziewczynki mnie oglądają, pliki, pliki się przesyłają, pliki, pliki się zarabiają, zasypane myślami, pomyślałem tematami, zagubiony jak gdzieś znowu.
Się skończyły basy, teraz kładę fazy ślady. Mix mastering, Patryk Fazy. Się skończyły już bazy.
Albo chyba, że zajebać jeszcze przedłużyć, jak masz sam mikrofon, mnie już parzy, mnie już parzy. Zajebać parę raz membrana pali się przez bas. I to potem zajebać znowu to nie.
Ale nie właśnie, jak już to bym jebał od początku, że to co teraz jest.
Tak, to co teraz jest.
Się skończyły basy, teraz kładę fazy skazy. Mix mastering, Patryk Fazy. Świara nie do twarzy, wszystko mija moje tatuaże. Sam mikrofon mnie już parzy, mnie już parzy.
O! Panie Tropisko.
Robimy se kurwa trawie, gadali coś do mnie teraz, ja to myją prawie. Lecę dalej kurwa, wiesz, to jest proste. Lecę sobie dalej, zawsze kurwa jest tu postęp. Nie wiem, działa, ale kurwa mam wyrośnie. Ona chciała, no to dawaj kurwa mocniej.
Mówiła ty mały chłopcze, teraz jestem duży, no bo kurwa tutaj rosnę, hej. Kurwa to wyrosnę, ha, albo kurwa piłka to obrosnę. Wyjebane to wyjebie na tą brosnę.
Dawaj,
dawaj, dawaj, No.
dawaj, dawaj, dawaj.
Lecę dalej z tym, nie zatrzymam się. Jestem kurwa pojebany i zarabiam cash. Chcieli zgrać gangusów, ale to zwykłe leszcze. Chcieli coś nawijać, a ich wokale to przestęp.
Doka to wyjazd, to jest Thousand Studio. Za dnia i nocy kleimy to gówno. Wszystkie pułapki przejdziemy nie trudno. Trzeba pokazać wygraną tym kurwom.
Muzyka jest magią, chyba ty o tym wiesz, no bo w tej muzyce odnajduję siebie i ty też odnajdziesz siebie, no bo chyba wiesz, no bo muzyka nastawi ci banie, hej!
Tak, chory, ej, ciągle gonią mnie potwory i nie mogę zasnąć. Ziomem odpalamy jointa, przemierzamy miasto. Doczekać się aż pod sceną zostanę las rąk. Rozjebiemy kurwa całe miasto.
Pokazywane skille kurwa, za niedługo będą tylko kile kile. Nie pytaj którą, bo wiem, że biję tą bilę. Ha, zacząłem czarną tą godzinę. Ha, na głowie mam tą kolejną rozkminę. Kurwa, czy będzie ludzi pod sceną, czy będzie na tej scenie, ha. Dobrze wiesz, że to jest dzieło, dodaj arcy, bo już kurwa jestem zbyt uparty, ha.
O kurwa.
Nie.
Milusion Gold.
Tak, wchodzisz sobie, wchodzisz na DM-y, patrzysz, co jakiś zajebane, ale to wyjebane, wchodzisz tu.
<laughs>
No, Patryk Pazy.
Patrz, patrz.
I chuj, pusty plik wysłał.
Siurera.
Pobierzmy to.
Daj mu chwilę.
Jak emocje, kurwa, co sądzicie na ten temat?
No
Ja powiem tak, szczerze? Istny rozpierdol tu będzie.
Ja czekam, czekam, bo liczę, że dojebał.
Istny rozpierdol to jest.
Liczę, że dojebał.
To jest istny rozpierdol.
Ja liczę, że zrobił w chuja i was trollował.
Oby tak było. Dobra, mam to.
Dobra.
Nie, czekaj.
Także...
Oni na pierdolonym bicie!
Się skończyły basy, teraz kładę fazy skazy. Mix mastering, Patryk Fazy. Świata nie do twarzy. Wszystko myja boje tatuaże. Sam mikrofon mnie już parzy, mnie już parzy.
Sam mikrofon nie już.
Pazy go!
Party go! Kurwa!
Ja pierdolę. No dziękuję bardzo.
Szybka ocenka, od Olisia zaczynamy.
Szczerze? Ocena, opinia. Nie wiem, kurwa.
Nie mów, że sam byś to lepiej zrobił.
Na pewno bym nie zrobił tego lepiej, jest to wykurwiste po prostu. Muszę to odsłuchać jeszcze z 300 razy na słuchawkach.
Okej.
Dobra, dobra, mam opinię.
Druga opinia.
Mam opinię tego gówna, mam opinię tego gówna, nie? Powiem tak, my o tym wiemy, ale Polska jeszcze o tym nie wie!
O tym nie wiem.
I to, co jest z tym, kurwa, tutaj, co leciało, to będzie leciało na wszystkich, kurwa, perkach i na wszystkich podwórkach. Tyle chciałem powiedzieć. Tyle, kurwa, tyle chciałem powiedzieć.
Tyle w temacie. A ja dalej liczę, że to będzie pusty plik. No i tyle.
Kurwa!